Supełek Maxa. Jeszcze herbaty, panie Kwak? Dziękuję za przybycie na moje przyjęcie. Co się stało, Emilko? Niesforny loczek ma ochotę na ciasteczko, ale wstydzi się poprosić. Oczywiście, że możesz poczęstować się ciasteczkiem. Nie wstydź się. Zaczekaj, Max. Pokaż, co tam masz na palcu.
Sznurek.
Sznurek na palcu zawiązany w supełek oznacza jedno. Wiesz, co to znaczy, prawda, niesforny loczku? Robi się tak, kiedy chce się o czymś pamiętać. Zawiązuje się na palcu sznurek, o tak, i gdy się na niego spojrzy, myśli się o tym, o czym się chciało pamiętać. No, powiedz, o czym ma ci przypominać supełek na sznurku, Max?
Sznurek.
To znaczy, że już o tym zapomniałeś. Nie martw się, Max. Pomogę ci przypomnieć sobie, dlaczego zawiązałeś supełek. Aha! Nie sprzątnąłeś naczyń po swoim drugim śniadaniu. O tym miał ci przypomnieć supełek?
Sznurek.
Nie czas teraz na zabawę, Max. Musisz sobie przypomnieć, o czym miałeś pamiętać. Aha! Na pewno o tym nie chciałeś zapomnieć, żeby dokończyć układankę. Chwileczkę. Ciekawe, jaki to obrazek. Ostatni element. Ciekawe, czy będzie pasował. To rakieta! Dokończyłam układankę. Supełek nie będzie ci już potrzebny. Pomogę ci go zdjąć z palca.
Sznurek.
To znaczy, że skończenie układanki to nie było to, o czym miałeś pamiętać? Więc o co chodzi? Może to, o czym miałeś pamiętać, jest na górze.
O umyciu zębów nie zapomniałeś. Ale nie pamiętałeś o zakręceniu tubki z pastą, ani o wyczyszczeniu szczoteczki i odłożeniu jej na miejsce. O to chodziło, Max?
Sznurek.
To, o czym chcesz pamiętać, musi być w twoim pokoju. Aha! Ależ tu bałagan! Chyba chciałeś sobie przypomnieć o tym, żeby posprzątać. Zawsze składaj piżamę, braciszku. I starannie układaj zabawki na łóżku, żeby czekały na ciebie, kiedy będziesz się kładł. Książki odkładaj na półkę. Brudne skarpetki do kosza z praniem. Nie wolno z tym zwlekać. Och, dobrze, że pamiętaliśmy, żeby to zrobić. Możesz już rozwiązać sznurek. Wszystko, o czym miałeś pamiętać, jest zrobione.
Sznurek.
To znaczy, że twoje obowiązki nie były tym, o czym chciałeś pamiętać? Nie czas na zabawę, Max. Musisz sobie przypomnieć. To może być coś ważnego. Aha! Ten supełek miał ci przypomnieć, żeby nakarmić mrówki. Wracajcie do domu. Naprzód marsz! Mrówki potrzebują specjalnego pożywienia, a wiesz, że to jedzenie smakuje mrówkom jak czekoladowe ciastko z kremem malinowym? Teraz możesz już rozwiązać supełek. Nakarmiliśmy twoje mrówki.
Sznurek.
Ja też mam ochotę na czekoladowe ciastko z kremem malinowym. Pyszne ciasto czekoladowe babci i szklanka mleka. Może to o tym nie chciałeś zapomnieć, Max, żeby coś zjeść. Możesz już zdjąć sznurek. Zagadka rozwiązana.
Sznurek.
Jak możesz teraz myśleć o zabawkach, Max? O, próbuję pomóc ci przypomnieć sobie, dlaczego zawiązałeś supełek. Dzisiaj nie ma urodzin babci, nie musisz oddać książek do biblioteki. I pamiętałeś, żeby umyć zęby. Skończyłam twoją układankę, sprzątnęłam twój pokój, nakarmiłam mrówki, dałam ci ciasto. Wszystko zrobione. Nie masz już o czym pamiętać. Chciałabym wiedzieć, po co ci ten supełek. Jak masz zamiar bawić się tym jojo, Max? Przecież nie ma.
Sznurka.
<laughs> Braciszku.